Program napędza marka Powerbank Energy Drink. Witamy w StartTV, witamy w okresie, w którym czekacie na jak najwięcej informacji z klubu. Znamy już skład naszej drużyny na sezon 2022, ale o tym, co aktualnie dzieje się w naszej drużynie, na co dzisiaj najbardziej zwraca uwagę sztab szkoleniowy, dowiemy się w rozmowie właśnie z tym sztabem. Gośćmi StartTV są dzisiaj Błażej Skrzeszewski, nowy menedżer naszej drużyny, oraz Tomasz Fajfer, czyli trener naszej drużyny, który wraca niejako po kilku latach przerwy do tej funkcji w sezonie 2022. Dzień dobry panowie.
Witam.
Witamy serdecznie wszystkich.
Szanowni Państwo, mamy nowego menedżera i to człowiek, który dla sympatyków tych, powiedzmy sobie, najzagorzalszych nie jest osobą zupełnie nową. To człowiek zaangażowany w nasz klub już tak naprawdę od ładnych kilku sezonów, zakochany w żużlu. Błażej Skrzeszewski. Błażeju, o Tobie słów kilka, bo kibice zainteresowani są z pewnością takimi rzeczami. Nie będziemy tutaj mówić, broń Boże, o żadnych prywatnych wydarzeniach, ale chcieliby Cię pewnie poznać lepiej.
Aha.
Wróćmy do czasu, kiedy można powiedzieć, że był to Twój początek w żużlu. Jak to się zaczęło?
Znaczy no, żużel chodzę od dziecka, jak większość tutaj kibiców z Gniezna i okolic. Miałem chyba 5 albo 6 lat, kiedy pierwszy raz zawitałem na stadion z ojcem. Gdzieś tam miłość do czarnego sportu pozostała. A tak naprawdę 14 lat temu kupiłem pierwszy motocykl swój żużlowy i swoją zabawę zacząłem jako żużlowiec amator. I tak to przez te wszystkie lata się rozwijało. 5 lat temu, kiedy zawiązało się Gnieźnieńskie Towarzystwo Motorowe Start, ta współpraca się zaczęła już na tej linii profesjonalnej z klubem. No i doszło do tego momentu, w jakim jesteśmy tutaj wszyscy teraz.
I Rafael Wojciechowski przekazuje Tobie pałeczkę. Już kilka tygodni po tym, jak otrzymałeś zaproszenie do współpracy na tak ważnym stanowisku. Jak możesz podsumować te pierwsze tygodnie?
No, wbrew pozorom to był gorący okres, bo wiadomo, to był okres transferowy i dopinania kontraktów na przyszłoroczny sezon, także tej pracy było sporo. Razem z dyrektorem sportowym Radkiem Majewskim i jeszcze z występującym menadżerem Rafaelem Wojciechowskim trzeba było dograć wszystkie sprawy i sprawy kontraktowe, i sprawy finansowe, także dosyć było sporo tego, a wiadomo, że tegoroczny okres ten transferowy był dosyć gorącym okresem z racji tego wszystkiego, co się działo, ale myślę, że ku uciesze tutaj naszym, całego sztabu szkoleniowego, zarządu, sponsorów i mamy nadzieję w sezonie kibiców udało nam się zbudować dosyć ciekawy skład, który mamy nadzieję, że przyniesie niespodziankę w przyszłym sezonie.
W tym roku władze klubu postawiły na połączenie nowego spojrzenia Błażeja Skrzeszewskiego z wielkim doświadczeniem, które wnosi do sztabu szkoleniowego Tomasz Fajfer. Tomaszu, wracasz do tej roli. Wcześniej pamiętamy Cię w roli trenera, to ten okres przełomu lat 2008-2009, wtedy żużlowcy Startu w drugiej lidze, wtedy <clears throat> Ty byłeś trenerem, kiedy wracali do pierwszej ligi. Teraz Ty wracasz, można powiedzieć, na stare śmieci, ale kto jak nie Ty zna lepiej to miejsce, ten klub, jego historię, no i to wielkie doświadczenie, myślę, przeniesie się również na świetną współpracę z Błażejem.
No myślę, że będziemy się tutaj razem uzupełniać z Błażejem. Błażeja też już troszeczkę znam, także mi się wydaje, że będzie ta nasza współpraca ładnie wyglądała i będzie owocna, także będzie wszystko dobrze.
Czy ta propozycja współpracy, która pewnie, jak wiadomo, wyszła od Rafaela Wojciechowskiego, ale czy tutaj też słowo kluczowe miał nasz kapitan Oskar Fajfer, czyli twój syn?
No, nie ukrywam, że synowie i sponsor też mnie namawiał na tą współpracę i mówię, no będzie fajnie, będzie dobrze się działo i to, co miałem przedstawione, to widzę, że to wszystko w dobrym kierunku idzie i dlatego się zdecydowałem też wsiąść na ten statek.
Panowie, tak jak powiedział Błażej, ten okres transferowy gorący za nami, ten okres taki, można powiedzieć, od kilku lat najgorętszy. Sporo zmian dotyczy Ekstraligi, ale sporo zmian dotyczy też rozgrywek pierwszej ligi. Nie jesteśmy finansowym potentatem, nie braliśmy udziału w tych największych wyścigach zbrojeń. Tutaj nie padało, nazwa naszego klubu nie padała w kontekście choćby wyścigu o Mateja Żagara, czy też te nazwiska, które kojarzymy z Grand Prix, ale wydaje się, że zbudowaliśmy skład, który stać naprawdę na wiele. W Błażeju jest Michael Jepsen Jensen, zostaje Peter Kildemand, mamy świetnego zawodnika w postaci Oskara Fajfera, który w mojej opinii jest zawodnikiem, który ma wszystko, żeby być w top 3 tej ligi i ten skład ma zawalczyć ambitnie o jak najwyższy cel.
No dokładnie tak, tak jak tutaj wcześniej wspomniałeś, przede wszystkim no tutaj najważniejszą tą osobą jest postać Oskara Fajfera. Spokojnie, tak jak powiedziałeś wcześniej, wszyscy tutaj, jak i myślę, że sam on liczy na to, że w przyszłym roku spokojnie może być nawet najlepszym krajowym zawodnikiem rozgrywek eWinner pierwszej ligi żużlowej. Jesteśmy o to spokojni i wrócę tutaj do tematu Michaela Jepsena Jepsena. Wspomniałeś Mateja Zagara, wiadomo, ale ja myślę, że Michael Jepsen Jensen tak samo jest zawodnikiem topowym na poziomie pierwszoligowym i tak tutaj wszyscy wiedzą, gdzieś tam w środowisku miał oferty praktycznie z większości klubów pierwszoligowych na starty w przyszłym sezonie, no ale My mamy ten handicap, że udało nam się tutaj go pozyskać do Gniezna i mamy nadzieję, że nie zawiedzie nas, ale przede wszystkim siebie, bo on jest bardzo ambitnym zawodnikiem, stawia przed sobą bardzo, ale to bardzo wysokie cele na przyszłoroczny sezon i mamy nadzieję, że ku uciesze nas i fanów, sponsorów to wszystko się spełni, sprawdzi.
Jesteście panowie w stałym kontakcie z naszymi zawodnikami. Tutaj wspomniałeś, Błażeju, o Michaelu Jepsenie, ale mamy nowe twarze. Mamy też Ernesta Kozę, który ma uzupełnić tę formację krajową. On ma wespół z Oskarem Fajferem właśnie być siłą formacji krajowej. Jest też Szymon Szlauderbach. Tomku, ciebie chciałbym zapytać o to, jak ci zawodnicy w tych pierwszych tygodniach, tak naprawdę w tych przypadku w pierwszych dniach, jak oni znaleźli się w tej drużynie?
No, mieliśmy te dwa spotkania takie i sądzę, że atmosfera była fajna, każdy tam sobie wymieniał tu różne tam zdania i tak dalej. Było widać, że pomału się robi taki klimat jak gdyby rodzinny i głównie o to będzie chodzić, żeby jeden drugiemu też pomagał i jak będzie trzeba, to za niego tą głowę też musi nadstawić. I także mi się wydaje, że drużyna jest fajna i ja na przykład bym sobie życzył, żeby każdy zawodnik zrobił 8-9 punktów i wtedy będziemy mieli mecze wygrywane
Razem 46 w każdym meczu.
i dziękuję bardzo.
Wystarczy.
Oby tak było.
<laughs> Bo niejednokrotnie, przepraszam, że przerwię, niejednokrotnie na papierku już były składy mistrza Polski, a oni walczyli, wiadomo, o utrzymanie.
Mówimy o nowym... Oczywiście. O utrzymanie nawet często.
Dokładnie tak.
Nawet często utrzymanie żużla przynosi fantastyczne scenariusze.
No, także tutaj Gniezno zrobiło fajną drużynę i mi się wydaje, że każdy z tych chłopaków coś też ma do udowodnienia. I to się będzie liczyło.
To dobra informacja. Wydaje się, że wspomniałem nazwisko takie, znowu powiem Matej Żagar, czy też inne nazwiska, o których walczyli włodarze tych dzisiaj klubów, które absolutnie mówią o awansie, takie jak Falubaz Zielona Góra czy Bydgoska Polonia, to te transfery takie powiedzmy sobie topowe, ale bez wątpienia najciekawszy transfer i najciekawszy ruch kadrowy, jeżeli chodzi o rozgrywki eWinner pierwszej ligi, to powrót do żużla i powrót do Gniezna Antonio Lindbecka. Wiemy, że to zawodnik absolutnie ambitny, który wydaje się, że gdyby nie czuł się mocny, nie chciałby wracać na motocykl, nie chciałby wracać do ścigania. Antonio Lindbäck to bardzo ważna postać oczywiście dla naszego klubu w przyszłym sezonie, to członek naszej kadry, ale to tak naprawdę również ważna postać dla kolejnego, mamy nadzieję, w przyszłości mistrza żużlowego, czyli Filipa Hellströma Banksa. Oni stworzą taki team. O transferze, o tym teamie, Błażeju, słów kilka.
Dokładnie tak. Tutaj mówimy o tych największych tuzach. Znowu wspominałeś Mateja Zagara, ale tak naprawdę myślę, że gdzieś tam wszystkie kluby na poziomie pierwszoligowym patrzą na nas z boku i właśnie obserwują ten transfer Antonio Lindbecka. I jak i również Filipa Hellströma Banksa. No, Filip miał epizod już w tym sezonie w Gnieźnie w paru spotkaniach, ale bardzo dobry występ w Sonie w Wielkiej Brytanii, w Manchesterze. Pokazał na to, że to jest zawodnik, który jest młody, perspektywiczny, rozwija się bardzo dobrze i przy odpowiednim W pracy z mentorem, jakimś trenerem i przygotowaniu sprzętowym jest w stanie się wbić na wiadomo, na wyższy poziom. W tym troszeczkę ma mu pomóc Antonio Lindbeck. Myślę, że Filip może być taką rewelacją rozgrywek na poziomie pierwszoligowym, jak był na przykład Matt Hansen w tym roku na poziomie drugoligowym. Ma solidne zaplecze i finansowe, i sponsorskie, i trenersko-mentalne, także bardzo sobie dużo robimy z tego transferu i mamy nadzieję, że Filip nas nie zawiedzie. Tak samo jak również jak Anton. Anton już wraca któryś raz kolejny i te wszystkie jego powroty były dość spektakularne wcześniejsze i myślimy, że będzie tak samo w przyszłym sezonie, że ten jego powrót będzie jak najbardziej spektakularny dla kibiców Startu Gniezno, dla nas wszystkich, no i dla całych rozgrywek eWinner pierwszej ligi.
Mówi o swoich ambitnych celach. Dużo powiedzieliśmy o naszych seniorach, ale też wszyscy skupiają swoją uwagę na juniorach. Tutaj to pewnie głównie zadaniem Tomasza Fajfera. Tuż przed rozpoczęciem programu wspominaliśmy, mówiliśmy jeszcze o tym, co dzieje się u naszych juniorów. Niektórzy z nich wymagają jeszcze przygotowań nawet ortopedycznych, bo o takich mówiliśmy. Ale właśnie a propos juniorów, bo no spotykamy się z opinią, że ta formacja w przypadku Startu Gniezno to taki nasz słabszy punkt. Czy zgodzisz się z tą opinią?
Czy zgodzę się z tą opinią? No, na pewno jesteśmy troszeczkę z tyłu, ale widzę, że ci chłopacy też chcą dotrzymać kroku swoim rówieśnikom i sądzę, że właśnie w tym roku będzie ten przełom, bo oni już pokazywali, mecze mieli bardzo dobre, mieli też słabe, ale pokazywali, że coś potrafią, coś w nich drzemie i z tego co wiem, jest dobry układ z tunerem i sądzę, że tu klub zrobił dobry ruch też, że zaopatrzył jak gdyby ich w te dobre silniki i wtedy będziemy też od nich wymagać i na pewno zrobią krok do przodu.
No właśnie o to chciałem zapytać. Tutaj klub niejako, owszem, z pełnym zaufaniem do naszych młodzieżowców, ale to w klubie odbywają się wszystkie, powiedzmy, przygotowania sprzętowe tych zawodników. To klub tutaj dominuje, to włodarze klubu zapewniają im ten sprzęt. To daje chyba tym naszym młodym zawodnikom trochę takiego komfortu. Oni mają teraz czas na te przygotowania fizyczne, niektórzy gdzieś tam będą musieli jeszcze odwiedzić gabinety lekarskie, ale na wiosnę wydaje się, że wszystko powinno być gotowe. Oni o sprzęcie będą wiedzieć, będą na bieżąco poinformowani, ale ktoś zrobi to niejako za nich, mówiąc wprost.
No, jak ja może się wypowiem na ten temat, no to będzie taki jak gdyby bonus od klubu, ale będzie to ułatwieniem dla nich, bo ja tutaj będę z boku też patrzył na to, czy ten motocykl do serwisu musi iść, czy ktoś tam sobie na nim rady nie daje, to będziemy chcieli jakoś to inaczej ustawić i tak dalej, i tak dalej. No to sądzę, że to zaplusuje. To jest na plus.
O seniorach było o juniorach. Chciałbym znać Waszą opinię na temat tego, co dzieje się w innych klubach, no bo oczywiście musimy patrzeć na konkurencję, musicie Wy, panowie, być najbardziej na bieżąco. Pewnie gdzieś te zakulisowe telefony się dokonują, gdzieś śledzicie to, co dzieje się u naszych rywali przyszłorocznych, bo to na tym polega też wasza praca. Ale zanim o naszych rywalach, chciałbym zapytać o waszą współpracę, jak ona wygląda na co dzień. Czy telefony wymieniacie codziennie po 10, czy to jeden konkretny telefon dziennie i pytacie jeden drugiego, jak tam z waszymi zadaniami?
No ja muszę się przyznać, że to ja wykonuję telefony do pana Tomka, bo pan Tomek jest też taką dla mnie ikoną z lat młodzieńczych i nigdy nie pomyślałem, że będę mógł w stanie współpracować z nim. Także to jest dla mnie wielka, wielka rzecz i to ja raczej jestem tą osobą, która wykonuje więcej telefonów do pana Tomka. Ale ten okres teraz jest taki, że ten jeden telefon wystarczy dziennie. Myślę, że w sezonie będzie to tych telefonów znacznie więcej i pan Tomek i do mnie, i ja do niego. Ale na tą chwilę nie źle jest to jeden telefon dziennie.
Odbieracie te telefony.
Wymieniamy sugestie. Ten gorący okres mamy za sobą, wiadomo, będziemy się teraz bardziej skupiać na tym przygotowaniu ogólnorozwojowym, które rusza na początku grudnia. Także ja z mojej strony bardzo pozytywnie to wszystko na tą chwilę oceniam.
Trener Tomasz Fajfer?
No ja sądzę, że każdy wie, jakie ma za zadanie i nieraz telefony są niepotrzebne. Każdy jak będzie robił swoje, to dobrze napędzimy tą zębatkę.
A czy dziś już wiadomo, że jeżeli na przykład w meczu Gniezno-Bydgoszcz przed biegami nominowanymi będzie trzeba podjąć najważniejszą decyzję i będziecie się w tej decyzji różnić ewentualnie, czy ma jechać Oskar, czy ma jechać Peter w 14, czy ktoś ma jechać może dwa razy, bo taktyczna, kto będzie podejmował te ostateczne, najważniejsze decyzje? To jest ustalone?
No to może ja powiem. Menadżer. Od tego jest menadżer. Zdania będą wymieniane, ale menadżer będzie podejmował decyzję i sądzę, że tak będzie dobrze.
Że tak będzie najlepiej, czyli Błażeju, ta największa odpowiedzialność w Twoich rękach. Ale wydaje się, że to...
Tak jest, tak zostało to ustalone, ale jak najbardziej to, co powtarzałem wcześniej, nie wyobrażam sobie nie korzystać z rad pana Tomasza i jak najbardziej jego rady będą dla mnie cenne i będę jak najbardziej tej jego opinii będą dla mnie bardzo cenne jego wskazówki, to wszystko, także na pewno będę podejmował ostateczną decyzję sam, ale po głębokiej konsultacji z panem Tomkiem.
Czy w Parku Maszyn podczas meczów ligowych będziecie panowie w dwójkę, czy ktoś jeszcze będzie wam towarzyszył?
Nie, będziemy w dwójkę, będzie też najprawdopodobniej z nami trener od przygotowania kondycyjnego, Przemek Gnat.
Właśnie o Przemku chciałem zapytać.
Jeszcze fizjoterapeuta Norbert Symer-Znaracki, także myślę, tak, dokładnie tak.
Norbert Sonaracki. Czyli te dobre wzorce utrzymujemy, ta współpraca będzie kontynuowana. O Przemka Gnata chciałem zapytać, to taki czas właśnie najgorętszy dla Przemka. Mówiliście o tym, że 10 grudnia rozpoczynają się spotkania naszych zawodników w hali pod okiem Przemysława Gnata.
To zawsze przynosiło dobry efekt w poprzednich latach.
Tak, dokładnie tak. No tutaj Przemek Gnat ma bardzo dobrą renomę w Gnieźnie. Wiadomo, że współpracują z nim wszyscy zawodnicy, nie tylko ci broniący barw tutaj gnieźnieńskiego Startu, tylko pozostali zawodnicy wywodzący się z Gniezna i okolic, którzy jeżdżą w innych klubach. Przemek ma bardzo dobrą renomę, nie tylko w Gnieźnie, także jesteśmy o to jak najbardziej spokojni. Od wielu lat przygotuje się z nim nasz kapitan Oskar Fajfer, który jest jakby takim wzorem pod tym względem przygotowania kondycyjnego dla pozostałych zawodników, także tutaj mamy pełne zaufanie z panem Tomkiem do Przemka, jak najbardziej zostawiamy juniorów i zawodników w bardzo dobrych rękach.
Tak, właśnie cieszymy się z tego też, że do tej ekipy tam Przemka Gnata dołączą juniorzy, bo to też jest jak gdyby zgranie tej ekipy, żeby oni sobie byli też razem na tej hali i już się tam docierali.
No i czyli tutaj te wzorce, które przynosiły dobry efekt w latach ubiegłych, jeżeli coś dobrze funkcjonuje, nie ma co zmieniać.
Dobry klimat i oczywiście.
Jak zwykle pozdrawiamy trenera Przemysława, na którego <clears throat> po raz kolejny nasz klub może liczyć. Panowie, zapowiadałem to pytanie wcześniej, bo patrzymy na rywali. Dużo mówi się, czytamy teraz opinie ekspertów, opinie ludzi, którzy są w żużlu od wielu lat zaangażowani, oni śledzą to, co dzieje się w rozgrywkach eWinner pierwszej ligi. Patrzymy dzisiaj wszyscy tylko na kartki. Na tych kartkach wypisane są nazwiska. Dzisiaj te kartki nie stanowią teamu, nie stanowią siły drużyny na torze. No ale jeżeli na te kartki patrzymy, to według Was, która z nich wydaje się dzisiaj najsilniejsza? Czy to Bydgoszcz, czy to Falubaz Zielona Góra, czy w tym gronie jest Start Gniezno w tych Waszych opiniach?
Ja myślę, że to jest bardzo ciężkie <laughs> wbrew pozorom, bo tak jak Grzegorz powiedziałeś, no my patrzymy tylko na nazwiska, nie? A wiadomo, że tak naprawdę wszystko zweryfikuje tor i przyszłoroczne rozgrywki. Wiadomo, że na papierze, to co żeśmy mówili, gdzieś tam odstają delikatnie drużyny z Bydgoszczy i z Zielonej Góry, które dokonały najbardziej spektakularnych transferów na poziomie pierwszoligowym, no bo czy angaż Mateja Zagara w Bydgoszczy i Kennetha Bjerre, czy pozostanie Maxa Filika i angaż Krzysia Budkowskiego w Zielonej Górze, no to jak patrząc na warunki pierwszoligowe są to bardzo mocne nazwiska, ale ja bym to wszystko tonował i myślę, że wszystko zweryfikuje tor, przyszłoroczne rozgrywki i myślę, że zespół po prostu gnieźnieńskiego Startu też będzie bardzo wysoko w tych rozgrywkach.
A jakie typy na ten moment roku, kiedy zbliża się grudzień, ma Tomasz Fajfer?
No ja chciałbym, żeby czarnym koniem był właśnie Start Gniezno i tyle. No. Bo tak jak już mówiłem wcześniej, no, nazwiska nie jadą. Mamy fajną ekipę i chciałbym, żeby ten czarny koń właśnie się okazał, że jest w Gnieźnie.
Panowie, krótkie podsumowanie naszej rozmowy. Jesteśmy na etapie końcówki listopada do 10 grudnia, czyli do tego momentu, który mówiliście, ma być początkiem zajęć z trenerem Przemysławem Gnatem. Do tego czasu żużlowcy mają wolne, czy jak to wygląda?
Myślę, że to każdy zawodnik podchodzi indywidualnie, bo wiemy dobrze, że niektórzy zawodnicy nie mają żadnego, nie kończy im się sezon, nie kończy im się przygotowanie fizyczne, nie mają okresu roztrenowania, czyli oni trenują cały rok, a niektórzy sobie robią taki okres krótki roztrenowania. My to monitorujemy na bieżąco, no wiadomo, do 10 grudnia mamy tutaj prezentację, jeśli oczywiście warunki pogodowe pozwolą na stadionie.
Pogoda jest zapewniona.
<laughs> Pogoda jest zapewniona, także będziemy się z nimi wszystkimi widzieć. Ja ze swojej strony bym było to spokojnie, nie wiem jak pan Tomasz.
No my tutaj mieliśmy spotkanie z juniorkami i ja prosiłem o tam, że w miarę możliwości, jeżeli by mogli, to tam na motorkach, na tych pitbike'ach, bo jeszcze pogoda taka jest sprzyjająca, to jak se pośmigają tak w własnym zakresie teraz, to będzie super. No. A od grudnia już trzeba wejść konkretnie.
Trener Przemysław tak samo w styczniu, tak samo pewnie w lutym.
Oczywiście, no
W lutym już
Dokładnie tak,
tak.
pewnie zawodnicy zaczną kompletować swoje parki maszynowe.
dokładnie tak.
No jeżeli pogoda pozwoli, wrócimy na, no właśnie, na jaki tor wrócimy w marcu? Bo sporo działo się wokół naszego toru, na naszym torze. Pracy pod okiem trenera toromistrza Łukasza Łukowskiego. Tutaj wspomagał nas również swoim doświadczeniem Grzesiu Węglarz. Sporo się wydarzyło. I na jaki tor wrócimy w marcu?
No, na tor taki jak był w tym roku.
To będzie totalnie inny tor, czy te prace, które trwały, raczej można nazwać kosmetycznymi?
Nie, nie. Wiadomo, że geometrycznie się tor nie zmieni nic, a to, że została dowieziona nawierzchnia, ona jakby spełnia dwojakie zadanie, ponieważ mieliśmy ubytki nawierzchni w tym roku, było to dobitnie widać podczas niektórych meczów ligowych, dlatego ta nawierzchnia musiała zostać dowieziona. Druga sprawa jest taka, że troszeczkę gdzieś tam poszliśmy za głosami zawodników też, którzy jeździli w naszym sezonie, czyli za głosem kapitana Oskara Fajfera i Petera Kildemanda, którzy preferują taki tor troszeczkę bardziej sypiący się po zewnętrznej jego części. I mamy nadzieję, że tutaj z toromistrzem i z trenerem uda nam się ten tor troszeczkę zmienić, ale mówię tutaj, gaszę emocje tutaj wszystkich i kibiców, że no nie będzie to tak zwana żużlowa kopa, będzie to dalej gnieźnieński tor, tylko troszeczkę bardziej odsypujący się.
Okej. Panowie, na podsumowanie poproszę, abyśmy zaprosili na 10 grudnia. Wtedy takie, można powiedzieć, rodzinne spotkanie ekipy czerwono-czarnych z kibicami. Tutaj nieopodal, na naszej charakterystycznej trybunie, choć to grudzień, to myślę, że prezentacja potrwa na tyle niedługo, że nie zmarzniemy mocno, ale warto, żebyśmy się wtedy wszyscy spotkali na trybunie. Tomku.
Zapraszam wszystkich na 10 grudnia. Będzie okazja poznać bliżej zawodników, może jakieś autografy, coś. Także zapraszam.
Z całą pewnością.
Błażeju?
Serdecznie zapraszamy, to co powiedział nasz trener, wszystkich kibiców spragnionych czarnego sportu. Będzie do dyspozycji cała drużyna przyszłorocznych rozgrywek. Usłyszymy o dziwo warkot motocykli żużlowych, także myślę, że pogoda nie będzie sprawiała żadnego problemu i kibice dość tłumnie i licznie odwiedzą stadion Krzyżów 25. Serdecznie zapraszamy wszystkich.
A do tego czasu liczymy, że będziecie śledzić media społecznościowe naszego klubu. Odwiedzajcie, komentujcie, dajcie polubienia, pijcie Speed Upa, którego oczywiście polecamy, bo pijąc go wspieracie czarny sport w naszym mieście. Na dziś to tyle. Gośćmi StartTV byli Tomasz Fajfer i Błażej Skrzeszewski. Panowie, ogromnie dziękuję.
Serdecznie dziękuję.
Dziękujemy.
Dziękujemy. Sponsorem programu jest Hilgas, hurtowa i detaliczna sprzedaż paliw.